Coś tam delikatnie oczkuje. Siedzi. Siedzi, siedzi, siedzi. Trzeba było ruszyć. Jak myślicie, na którego? Naskoczy lasa. <gasps> Lipionek. Ale żeś mnie wystraszył. Chodź tu. Lipionek. Malutki lipionek. Złowiłem małego lipienia. Nie wiem, od 2 lat chyba pierwszy raz tutaj. Niesamowite. Mały lipionek. Ale gorąco. Ach, było delikatne branie. Coś niesamowitego. Przedwczoraj i 3 dni temu to już tu miałem kilkanaście ryb.
Szkur. I co było branie? Zimek poleciał. Ależ mnie wystraszył. No i było branie i co? To jakiś taki malutki. Szkur. Nienawidzę tego. Spadnie i wszystko w drzewo. Takie delikatne branie. Znowu. Siedzi, siedzi.
I spadł. Trzeba wam ruszać. Siedzi, siedzi, siedzi. Co jest z tymi rzutami? Siedział, cholera. Szkurcze pieczone. No. Szkurte. Patrz no.
Siedzi, siedzi, siedzi wreszcie. Po prostu kucnął. A ja mu lepiej w zęby chyba dam. I spadł. I kolejny spadł. Cholera, no branie za braniem. Takie delikatne. No patrz. Kurczę pieczone, no. Siedzi. Siedzi. I jeszcze raz. I jeszcze raz mu po zębach dam. Bo po prostu... I to jest chyba coś lepszego. Nie wiem. Nie wiem, czy coś lepszego. A, nie trafił.
No szkur. O mać. Już myślałem, że coś fajnego, a to nie wiem. W jedną szedł, a drugą go walnąłem. Bez sensu. Szkurczę. Straciłem drugą muchę na zderzaku. Nie wiem, branie i po muszce. A miała być taka rewelacyjna. I znowu no. Cholera, walczą jakby miały, nie wiem, 50, to takie to taki 25. Mucha moja, spadaj. Szkur. Czepieczone. Szkurna. Branie za braniem, a Lotnik. Siedzi. Ja pierdzielę, no. Jest coś niewiarygodnego. A jakie wy mocne jesteście. Ależ delikatnie biorą. Mam cię. No i było branie, i co? I za słabe przy podciąganiu. Znowu było puknięcie. Siedzi. Taki małe gówienko, ale Ale jest.